Siemanko, witamy was wraz z Paciem.
Jestem bekonem. Jestem bekonem.
Dobra, będziesz bekonem, okej. Wraz z Paciem w jaki to jest tryb?
Hide and Seek.
No, stwierdziłem, że coś innego od Far Cry'a mógłbym w końcu wrzucić, którego już całego nagrałem i wrzucam go od 3 miesięcy. No ale dobra, zobaczymy, ile to będę wrzucało. No, macie tu.
To jest mapka Space.
Powiem wam, że jeszcze nigdy nie szukałem od początku rozgrywki, więc może coś się na nagraniu zmieni. I się zmieniło. Bez kitu, ja.
Szukasz?
No.
O, szczęście ostre. To się musi...
Czy ja wiem, czy szczęście? Słaby jestem w tym.
To się musi gdzieś schować lepiej. Ja sobie wziąłem deskę.
No. Ale to tak o, to wyzwanie na dziś, szukamy pacia. A, nie mogę się doczekać. A mi będzie się enchantował mieczyk, czy nie wiesz?
Nie, masz diamentowy chyba. Prosto.
Ty będziesz bekonem, okej. To wiem, gdzie możesz się ładnie zrespić. Czemu to są? Ale debil.
Tu jest sporo debili.
Typ się tak ustawił, że tego, że no, było wiadomo, że to jest on. Bo stanął na krawędzi i się poza krawędzią już. To nie jest bekon. Znaczy to jest bekon, ale nie człowiek. Dobra, widzimy coś tam. A, ucieka, patrzcie jak ucieka, nie? O kurde, speeda straciłem. Tam kolejny jest. No ile on ma HP? Ile razy muszę uderzyć?
Milion! <laughs> A nawet miliony. Ja już jestem schowany w miejscu, gdzie mnie nie znajdziesz. Jeszcze tylko muszę być stabilny.
Chyba zabiłem.
Dobra, jestem stabilnym bekonem i świecę. Lubię to. Tyle świecić.
Nie wiem, widziałem tutaj typa, ale nie wiem, gdzie on może być. O, debil. Ty! Knockbacka mi walnął. Co za frajer. Ale mnie tłucze.
<laughs> Żebyś tylko nie umarł.
Co jakby mnie zabił?
Zrespiłbyś się normalnie. Tylko żebym sobie trochę na tym zarobił.
Bez sensu było uderzenie tego. O, <laughs> nie no, dobrą miejscówę miał, ale źle ją wykorzystał. No, a tu nic nie ma.
Szukaj, szukaj.
No co ty mnie widziałeś już pewnie. Kurde, nie lubię.
<laughs> Ja byłem obok ciebie, człowieku. Ja ciebie minąłem na zakręcie.
To ty ode mnie uciekałeś?
Nie. Ja byłem obok tej rakiety, kiedy ty goniłeś tego typa.
No.
Byłeś trzy klocki ode mnie, nie zauważyłeś mnie.
Nie, to widziałem cię, chciałem cię uderzyć, ale wolałem się już skupić na tym jednym.
Ciota.
Koleś napisał, że jest ogniem.
Nie może być ogniem.
Nie? Dobra.
Nie.
Dobrze wiedzieć. Gonię jakiegoś frajera. Stój, frajerze, stój, stój. Tak zginiesz, zginiesz marnie.
Ja ciebie nawet nie widzę.
Tu mamy typa. Kurde, dopchałem go tylko.
O weź.
Co, trafiłem cię?
Nie. Ja ciebie nawet nie widzę. Szukam cię i szukam, ale... O, widzę cię. <laughs> O, już nie.
No co za pała, nie? Patrz na to.
Za bardzo nie mam jak.
Gin! No. Dobra, zostało 14, a mamy 100 sekund tylko, lipa. To mi...
Zostało 6, Michał. Zostało 6.
A, 6, 14 szuka. Okej. Dobra. Jest fajnie, ciekawie. O, kurde, 90 sekund. Tu byłem już. Tu gdzieś ty mnie widziałeś, widzisz mnie dalej?
Ja widzę cię.
Powiedz, że tak.
Jesteś głupi. <laughs>
Powiem ci, że idę w twoją stronę, albo mi się zdaje tylko.
Nie. Powiem ci, że jestem bekonem, ale nie jestem wśród bekonów.
No ja wiem, że nie jesteś wśród bekonów, jesteś na grzybie.
Nie. To wciąż nie ja. Oj, chyba wygram. Teraz cię znowu nie widzę.
Tam jest typ jakiś. To na pewno jest typ, wątpię, że tak. Kurde, gdzie tu ktoś może być? Wiem, gdzie mogłeś się schować jeszcze. Ej, ale tam jest typ nienaturalnie jakiś.
<laughs> Typ przeskoczył nade mną i nie zauważył. <laughs> Teraz sobie tak skacze nade mną, taki mały parkour tutaj jest, on to sobie skacze i mnie nie zauważa.
Może nie wie, jak cię trafić.
Ja jestem bekonem, człowiek.
Tu był typ! Byłeś na grzybie, chamie jeden.
Nie, ja jestem bekonem. Nie jestem na grzybie.
No.
Jestem obok TNT, tyle ci powiem. I tak mnie już nie zabijesz. O, biją mnie. O, umarłem. Ale nie przez ciebie.
Wiem, widziałem cię, jak typ cię zabija.
Zrobiłem 36 tokenów.
Tak.
Fajnie. Jeszcze jedna runda?
No, jeszcze parę rund. Dobra, to do zobaczenia w następnej rundzie. Dobra, wracamy już w kolejnej rundzie.
<gasps> Animal Village! Moja ulubiona.
Nie wiem. Jeszcze tu nie grałem i mnie mucha denerwuje.
Dobra.
Mucha ci wlazła.
No.
Czekaj, to ja sobie będę ścianą kamienną. Tak, jestem kamienną ścianą.
Okej. Tak o, pacio, może mógłbyś to wytłumaczyć. On ma, widzicie, kompas. Pokaż kompas. Czy tylko nie ma? Ma. Widzicie, ma kompas. I dzięki kompas...
Zarobiłem... Tak, zarobiłem 3000 tokenów, kupiłem sobie go i mogę sobie wybierać, czym będę.
Ja nie pamiętam, ile mam tokenów.
O tyle fajne.
Ostatniej rundy nie udało nam się wygrać. Mam nadzieję, że to nam się uda. Może tym razem będziemy się ukrywać, więc zobaczycie, o co w tym chodzi. Chociaż już pewnie wiecie. Nie wiem, myślę, ile tak ze 3 rundki.
Jakby ktoś nie wiedział.
O kurna. Jestem... Nie, jestem chyba najgorszym blokiem, jakiego mogłem trafić.
Czym jesteś?
Workbenchem.
No, na tej mapie to nie jest tak trudno aż. Bo to jest... No to jest farma po prostu.
Pewnie.
Ja już jestem schowany.
Ja nie mam gdzie się schować zbytnio.
Na tej mapie bardzo często wygrywają seekerzy. Bo tutaj jest bardzo łatwo wyjść poza mapę po prostu. Ale ja wciąż jestem na mapie, nie wyszedłem poza nią. Nie będę taki zły.
Tylko mamy stać w miejscu, nie ruszając się w ogóle przez 5 sekund i stajemy się wtedy stałym blokiem, tak? Czy jak to się tam nazywa?
No takim... Jak to jest?
Widzimy jednego Seekersa, który wali właśnie tego. Muszę SMS odebrać.
No kogo on tam bije? Jestem w miejscu, z którego nie mogę wyjść, to jest najlepsze. Albo tu przeżyję, albo tu umrę.
Dobra, zgubiłem przez to Seekersa. No ale cóż, bywa. Tu widzicie, to jest stały blok, nie? Był i się ruszy i już nim nie jest. Czy jakoś tak. Widziałem tam przed chwilą Seekersa, albo to był jakiś blok. O, w dupę koleś lata normalnie. Nie mam zamiaru się stąd zbytnio ruszyć, bo jest to bez sensu.
To jest...
Mamy... Aha, i po minucie, tak? Od rozpoczęcia dostajemy mieczyk drewniany z knockbackiem.
Z knockbackiem.
Macie, tu mam knockbacka i tu mam knockbacka, tylko że tym mogę zabić, a tamtym nie za bardzo.
Jestem płotkiem. Jak to fajnie wygląda na tym. Weź sobie otwórz ekwipunek.
No na głowie.
A czym jesteś?
Aaaa.
Czym jesteś?
Ja workbenchem. Tu płotkiem kamiennym?
No, czy to fajnie wygląda na głowie?
Właśnie mnie minąłeś.
Nie, ja jestem w miejscu, z którego nie mogę wyjść, więc albo tu umrę, albo przeżyję.
Aha.
Nawet się nie mogę ruszyć. Jestem w dziurze o szerokości 1.
Kogo ja tu widzę? Ja widzę jednego seekera, który nie może sobie poradzić z znalezieniem kogokolwiek, idiota.
No, widzę właśnie. Mamy już dwóch seekerów.
O, dwóch, wow. Kogoś zabił. Wreszcie.
Tylko że koło mnie dużo typa strasznie chodzi i to jest fajnie. Tam jest seeker. Jak się przypatrzyłem dobrze.
Będą go od ciebie odciągać, to bardzo dobrze.
No właśnie typ przyszedł do mnie, tam jest drugi seeker. A może to był ten seeker.
O, jest dwóch obok siebie.
Tak, koło siebie są to luz. No okej.
Znaczy już nie.
Dobra, mamy 140 sekund.
Jakiś...
Tam łazi typ. Tu dom. Tu łazi typ, tu łazi typ.
Wow, trzech seekerów.
Wow, kozaczą 120 sekund jeszcze zostało nam.
No za bardzo nie ma nic do roboty, jak się jest klockiem.
Mucha zaraz ci zabije. O, tam widzimy Seekera, tam widzimy Seekera i trzeciego nie widzę. Więc teraz strach się ruszyć, ale myślę, że jak zostanie 30 sekund, to zacznę biegać. Albo nie, nie wiem.
Biegaj.
Tylko raz mi się udało wygrać, wam powiem. Paciowi pewnie więcej. Bo gra w to już długo.
Ja sobie... To długo, strasznie.
3 dni. <laughs> Nie wiem ile.
Ale bardzo intensywnie za to.
No, 3 godziny dziennie. Minimum. Seeker tutaj wchodzi. Tak, wszedł tu Seeker. Na bank we mnie uderzy. Nie, poszedł za płotkiem kamiennym.
Umrzyj, umrzyj. Boże.
Za tobą? Ty uciekasz?
Nie, ja nie mogę się ruszać, mówię ci po raz kolejny.
Bez sensu.
Jestem w takiej dziurze, że nic.
Dobra, zostało 60 sekund. Mamy trzech, nie, dwóch seekerów obok siebie. Jeden seeker chyba przyjdzie do nas. Będzie się działo, mówię wam. 52 sekundy. 50. Dostałem SMS-a, czy mi się zdawało? Tak, dostałem SMS.
Ten storek tylko w miejscu stoi, ten storek 5-5. Seeker. Stoi tylko w miejscu, nic nie robi.
Jaki seeker?
No storek.
A ja nie widzę go teraz.
Bo on na spawnie siedzi.
O, dobrze, Seeker poszedł w drugą stronę. Więc mamy szansę jeszcze na ucieczkę jakąś. Jeśli wyjdzie z tego domku, to uciekniemy.
Ja już to wygrałem.
15 sekund. Idzie tutaj Seeker, czy nie?
Oj, typ się dał zabić właśnie.
6, 5.
Dobra, idą do nas, idą do nas, idą do nas. Jest, chyba wygraliśmy. Jest! Dostaliśmy 40 tokenów. Trochę mało, ale dobra. Tak? 40 dostałem?
Tak, dawaj, spamuj ten guzik.
Dobra, spamuję i do zobaczenia w następnej rundzie.
Teraz jeszcze nie masz aż tyle ludzi.
Dobra. No, nie ma dużo ludzi, to jest łatwiej jeszcze się dostać i witamy w trzeciej rundzie i najprawdopodobniej ostatniej, nie? Czy 4 zrobimy?
Jak chcesz. I tak to będę grał.
No, na pewno będziemy grali, nie?
<laughs> Czekaj, jaka to runda? A, to ta. To sobie wezmę znowu płotka.
Co to za mapa?
To takie centrum handlowe.
A, to jeszcze nie grałem.
Grałeś przed chwilą, znaczy dwie rundy temu.
Tak?
No, byłeś doniczką.
A, o. O, to była lipna druga. Ta, to 3 rundy, albo 4 rundy temu.
No dobra, nieważne.
Było straszna tamta runda, nie? No ale dobra.
Dobra, gramy.
Ups. Myślałem, że coś mi się zepsuło. Jestem znowu doniczką. I pójdziemy w to miejsce, gdzie wcześniej chyba pójdę. Bo tam nawet dosyć długo byłem.
Weź, poszukaj jakichś nowych kryjówek. To jest bardzo opłacalne. Zwłaszcza jak będziesz seekerem. Wtedy się opłaca szukać.
Ej, może tu... A nie. Tu nie, nie opłaca się. 8 sekund, 8 sekund, 8 sekund, 8 sekund. Nie, tutaj będzie bez sensu, fuck. Lipa. Zauważył mnie. Tu wcześniej byłem, ale tu chyba nie wiem.
No to będziesz seekerem.
<gasps> Jest! Jest miejscówka. Tak.
Ja już jestem blokiem stabilnym.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy. Dobra, tu staniemy, to nie będzie takiego. Czemu mi czas nie spada? Dobra, spada mi czas. Seekera nie widzę. Hi bacon. <laughs>
<laughs> Hej, bekon.
Dobra, mamy już dwóch seekerów. Jednego widzę, już go nie widzę. Jakby zginął.
Ja widzę obydwu.
A ile jest tego tokenów?
Czego?
Tak zwanych za zabicie speakera?
Seekera? Nie wiem, chyba 10 albo 5. Nie wiem, nie zabiję nigdy. Jakoś wolę się kryć.
Dobra, już dostaliśmy, już minutka minęła. O fuck, mam dwóch. Biją doniczki.
O, piecyk. Ja widzę piecyka, który biega.
A, ucieka, ucieka, ucieka. Hopa, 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 hop, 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 hop. Ciekawe, czy mnie goni, goni mnie, ale frajer.
<laughs>
Ale dwóch seekerów miałem u siebie, a i plecy mi robią.
Widzę cię.
<laughs> Widzisz, jak uciekał. <laughs> No, dostałem wiadomość. Dalej mnie gonią, czy nie widzisz?
Chyba ci goni jeden.
O.
No jeden ci goni, bo trzech jest tutaj.
Aha. Dobra, nie ruszam myszką.
Skocz se z mapy. Jest jedno miejsce, gdzie się da wyskoczyć z mapy. Całkiem śmieszne.
Flip w tym miejscu stanąłem, bo nie będę ich widział, ale wiecie co, jestem z siebie dumny. Udało mi się im uciec.
Tyle wygrać. Prawie jak walka z rakiem.
Te. Hopa, hopa, hop. Można skakać. I ruszać się w tym bloku, nie? Ja mogę sobie tak chylić, ale bekona chyba tutaj będzie.
<laughs> Seekers równa się noob forever.
O Boże. Mucha zaraz ci normalnie jak przywalę z plaskacza, to ci normalnie ryj się rozwali.
<laughs> Żartujesz? Jak tak możesz ją straszyć?
No mnie już denerwuje, lata mi.
No to ją zabij wreszcie. O, jest tutaj jakiś ach u mnie. I tak powiem, mi nawet nie zauważy. Lodówką się bawi. Kurde, biją mnie! Umarłem. Dobra, polowanie na Michała czas zacząć. Na kozaczka. Polowanie na kozaczka.
No Michała. Ja się nie wstydzę swojego imienia. Ej ludzie, wiecie jaka jest jutro pogoda?
No. Jutro pogoda jest taka sama jak zwykle.
Czy taka jak dzisiaj, czy taka jak przedwczoraj?
Taka sama jak jutro.
Aha. Powiem ci, jest mnie trudno znaleźć, ale jak mnie już znajdziesz, to już wygrałeś. Bo nie mam miejsca ucieczki i <laughs> na pewno mnie rozpoznasz. Ale
Chyba wiem, gdzie jesteś, ale nie zdążę tam pójść.
50 sekund jest. Ci na żółto to są premium, tak?
Chyba, tak mi się wydaje.
Gdzie ty, kurde, jesteś? Jak ja cię nie widzę.
Nie wiem, mam 20 sekund, 20 sekund.
Dobra, biegaj.
Ja.
Biegaj, biegaj.
Nie będę biegał, ty chcę wygrać.
A jak chcę cię zabić?
Co za debil! O, w dupę ich tu się dużo zrobiło.
Umarłeś? Debili?
No.
Jak to wszędzie.
Przebiegłem przed typem, nic mi nie zrobił, ale to dlatego, że w doniczkę jest trudno trafić.
No raczej taki mały bloczek.
Heja! Koleś próbował we mnie trafić. Dobra. To dzięki za oglądanie. I trzymajcie się, a tak to wygląda ten pokój, nie? Tutaj. I możemy sobie tu kupić. Właśnie to.
Nic nie kupisz.
No i nic nie kupię, bo nie mam tyle tokenów.
Nie masz hajsu.
Mam 263. Więc dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Siemanko. Żegnaj się.
No, siemanko.
No.